Witajcie. Do salonów wjeżdża najnowsza, piąta generacja modelu Renault Scenic. To doskonała okazja, aby przypomnieć wszystkie cztery poprzednie generacje tego modelu. Tak naprawdę każda z nich wchodziła na nowy poziom. Zobaczcie. Scenic jeden to był pierwszy kompaktowy minivan w Europie. Ja wiem, że Japończycy robili już wcześniej tego typu samochody i te konstrukcje niejednokrotnie były jeszcze lepsze, ale tak naprawdę to Scenic był pierwszym popularnym europejskim modelem w tej klasie. I to jemu udało się zrobić taką karierę. Scenic dwa. Pierwszy tak bardzo funkcjonalny model Scenica. Na dodatek do gamy dodano jeszcze jedną siedmiomiejscową wersję, wersję Ground. Scenic trzy. Pierwszy tak dobrze wykończony Scenic. W tym modelu nareszcie nic w środku nie skrzypi, wszystkie materiały są bardzo wysokiej jakości, no i wszystko trzyma się kupy, a na dodatek auto jest doskonale wyciszone. Scenic cztery. Pierwszy dwuosobowy Scenic. Słuchajcie, oczywiście ja wiem, że są wersje rejestrowane na pięć osób, nawet na siedem osób, ale zobaczcie, w tej czwartej generacji Scenica, Scenica tak naprawdę wygodnie siedzi się tylko z przodu. Z tyłu nie ma nawet oddzielnych foteli w drugim rzędzie, tylko jest jedna składana elektrycznie kanapa, a osoby, które siedzą na tej tylnej kanapie, dotykają głowami dachu. W tym modelu walory wizualne całkowicie przesłaniają tą funkcjonalność. Scenic pięć. Pierwszy całkowicie elektryczny Scenic. I pierwszy, który zupełnie przestał być już minivanem, a stał się, no właśnie, tak do końca nie wiem zupełnie czym się stał, ale na szczęście nie muszę się nad tym zastanawiać, ponieważ w tym materiale nie będę mówił ani słowa o Scenicu piątej generacji. No dobra, to zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie krótko i treściwie. Jeżeli nie interesują Was wszystkie informacje, to zapraszam do opisu i tam znajdziecie sygnatury czasowe poszczególnych tematów. W tym filmiku prezentuję pierwszą część materiału ze scenikami jeden i dwa. W kolejnej części zaprezentuję sceniki trzy i cztery. Zapraszam. Scenic pierwszej generacji bazuje na Renault Megane pierwszej generacji. Auto było produkowane w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące trzy i przeszło lifting w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Scenic jeden jest czymś w rodzaju nadmuchanego hatchbacka. Cały bajer tego auta polega na tym, że jest wyższy od hatchbacka i ma w drugim rzędzie trzy oddzielne fotele. To niby nic, ale jak ktoś wozi dzieci w fotelikach, to to doceni. Doceni to także ten, kto wyciąga takie fotele, żeby mieć więcej miejsca na jakieś pakunki. Tak naprawdę to już dość stary samochód i zainteresowanie nim spada, więc powiem o nim tylko najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, uważajcie na korozję. Po drugie, wersje po liftingu są nieco bezpieczniejsze, ponieważ cała gama Megane po liftingu otrzymała seryjnie cztery poduszki powietrzne. Po trzecie, przed zakupem zwróćcie uwagę na zawieszenie.
O ile z przodu mamy bezproblemowy w obsłudze układ MacPherson, o tyle z tyłu jest już belka wyposażona w drążki skrętne. Jeżeli podczas jazdy próbnej okaże się, że samochód z tyłu skrzypi, stuka, ewentualnie jeżeli zobaczycie, że tylne koła stoją w negatywie, to znaczy, że tylna belka jest już do regeneracji. Taka regeneracja to około tysiąc do tysiąc pięćset złotych. Może niedużo, ale w przypadku niskich cen tego samochodu to już jest jakaś istotna kwota. A teraz silniki. O dieslach nie będę mówił specjalnie, bo tak jak powiedziałem, ten samochód jest już wiekowy, przebiegi są dosyć spore, a jeżeli chodzi o diesle, od ich rodzaju ważniejszy jest po prostu stan techniczny. Tak naprawdę były tam trzy jednostki. Był jeden dziewięć diesel wolnossący, był turbodoładowany diesel z pośrednim wtryskiem paliwa i turbodoładowany diesel z bezpośrednim wtryskiem paliwa jeden dziewięć D T I. Z silnikami benzynowymi sprawa jest prosta. Przed liftingiem mamy do wyboru wersje ośmiozaworowe jeden cztery, jeden sześć oraz dwa zero. Wszystkie bardzo dobrze współpracują z instalacjami gazowymi. Ja osobiście brałbym tą wersję dwulitrową. Ona mimo niewielkiej mocy, ona tam ma od stu dziewięciu do stu czternastu koni, jest bardzo elastyczna i świetnie się nią jeździ w niskim zakresie obrotów. To bardzo dobry silnik na trasy, ale da się nim dzięki instalacji gazowej całkiem sensownie jeździć także po mieście. Po liftingu mamy już silniki szesnastozaworowe jeden cztery szesnaście V, jeden sześć szesnaście V, jeden osiem szesnaście V i dwa zero szesnaście V. W tym wypadku silnik jeden cztery szesnaście V jest trochę za słaby, silnik jeden sześć szesnaście V jest optymalny, aczkolwiek nie najmocniejszy, natomiast znowu najlepsze wersje to jeden osiem oraz dwa zero. Wszystkie te silniki również całkiem nieźle współpracują z instalacjami gazowymi. Typowa usterka wszystkich szesnastozaworowych silników z Scenica to awarie cewek zapłonowych, oryginalnych cewek zapłonowych firmy Sagem. Warto wozić ze sobą jakąś cewkę zapłonową zapasową, natomiast oczywiście nie kupujcie już tych oryginalnych, tylko jakieś zamienniki, które zazwyczaj są znacznie lepsze niż ten oryginał Sagema. Jeszcze jedna mała uwaga. Po zakupie Scenika pierwszej generacji warto podjechać do jakiegoś serwisu specjalizującego się w renówkach i wymienić baterię w pilotach. W zasadzie na tym mógłbym już zakończyć opis tego modelu, ale jest jeszcze jedna ciekawa wersja, mianowicie Scenic R X cztery. Uwaga, ten samochód jest naprawdę fajny, ale nie jeździ tak przyjemnie jak wszystkie inne współczesne suwy. To jest samochód starszej generacji z dość ciężkim układem napędowym, który niestety nie spisuje się tak idealnie bezawaryjnie, jak można by się było tego spodziewać. Przed zakupem zwróćcie uwagę głównie na wał napędowy. Chodzi konkretnie o podporę tego wału z łożyskiem, która jest zintegrowana z wałem. Jeżeli łożysko się zużyje, wał pracuje głośno, ewentualnie stuka, to niestety fabryka przewiduje wymianę całego kompletnego wału, co nie jest w tej chwili tanie.
Można sobie z tym radzić, odwiedzając specjalistyczne serwisy napraw ciężarówek, gdzie specjaliści potrafią rozciąć taki wał, wymienić łożysko i podporę, potem ten wał ze sobą zespawać i wyważyć tak, że będzie sprawiał, sprawował się bez zarzutu. Także jak widzicie, wszystko się da, tylko to kosztuje. Jeżeli chcecie koniecznie kupić Scenica R X cztery, to najpierw zadzwońcie po okolicznych serwisach i dowiedzcie się, ile kosztuje taka usługa i czy Wam się to będzie opłacało. <clears throat> Napęd na cztery koła w wersji R X cztery opracowała austriacka firma Steyr Daimler Puch. Ze względu na przeniesienie napędu także na tylne koła, zawieszenie tylne R X cztery różni się od zawieszenia w zwykłym Sceniku. Sprzęgło wiskotyczne znajduje się przy tylnym mechanizmie różnicowym. Scenic dwa był produkowany w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące dziewiątego, a lifting przechodził w dwa tysiące szóstym roku. Osobiście uwielbiam ten model, jeździłem trochę takimi egzemplarzami, jak były nowe. Świetnie mi się w nim siedzi, bardzo podoba mi się ta oryginalna deska rozdzielcza i lubię tę opcjonalną półskórzaną tapicerkę. Ja wiem, że to nie jest jakaś super skóra, możliwe, że nawet imitacja. Wiem, że lubi pękać na fotelach, ale jak jest w niezłym stanie, to w tej klasie samochodu, w tej cenie wygląda naprawdę fajnie. Scenic dwa otrzymał pięć gwiazdek w testach Euro N C A P. Nowością w porównaniu z poprzednikiem było wprowadzenie wersji Grand siedmiomiejscowej, dłuższej o około dwadzieścia centymetrów. Gama nie obejmowała już niestety odmiany cztery razy cztery. Na otarcie łez w dwa tysiące siódmym roku pojawił się podwyższony o dwa centymetry model Conquest. Oferowano go aż do końca, czyli do dwa tysiące dziewiątego roku. Oprócz zwiększonego prześwitu o dwa centymetry, zaletą auta jest dobre wyposażenie. Na wstępie, zanim przejdę do prezentacji modelu, warto wspomnieć o kartach zastępujących kluczyki. Na zdjęciach mam karty z Laguny, ale w Sceniku sprawa wygląda podobnie. Każdy Scenic ma kartę, ale nie każdy posiada hands free. Poszczególne systemy różnią się liczbą przycisków na kartach. I tak, karty podstawowe mają dwa przyciski, a te z hands free trzy. Karty dwuprzyciskowe można kupić używane, wyczyszczone po zresetowaniu pamięci, ale w nowej obudowie, które wyglądają jak nowe. Dzięki temu są relatywnie tanie, kosztują od trzystu do czterystu złotych. Cena obejmuje kartę wraz z jej ponownym zakodowaniem, ale w tym celu trzeba do sprzedającego przyjechać swoim samochodem. Usługa jest wykonywana zwykle od ręki i trwa około dziesięć minut. Karta trzyprzyciskowa już ma system hands free. I te karty są droższe, ponieważ trzeba je kupić nowe. Kartę używaną można wyczyścić i zakodować ponownie, ale nie będą działały wszystkie funkcje. Uruchomi samochód, ale na ogół nie będzie działał system zbliżeniowy. Koszt takiej trzyprzyciskowej karty z usługą zakodowania jest zwykle wyższy od karty dwuprzyciskowej. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia antykorozyjne, Scenic dwa wypada bardzo dobrze. Jeżeli pojawia się jakaś korozja, to jest ona widoczna najczęściej na podłużnicach i to z tyłu.
Z reguły takie wierzchnie elementy typu progi, błotniki, drzwi, maska czy tylna klapa są od tej korozji wolne. Zresztą przecież wybrane elementy poszycia są z tworzyw sztucznych. Uwaga, z tworzywa sztucznego jest także podłoga bagażnika. To bardzo ważne, dlatego że jeżeli ktoś chce zamontować tam zbiornik do instalacji, do instalacji gazowej, no to musi taką podłogę wzmacniać. Najczęściej robi się to specjalnymi stalowymi listwami. Poważnym problemem tego modelu jest woda, która dostaje się do wnętrza kabiny i zalega na wykładzinie podłogowej. Przed zakupem warto zatem podnieść dywaniki i pomacać tą wykładzinę, czy nie jest mokra. Jeżeli wykładzina jest mokra, można zajrzeć także do schowków pod fotelami, czy raczej pod nogami pasażerów, bo pamiętajcie, że w Sceniku są takie fajne schowki pod nogami pasażerów i w tych schowkach czasem także zalega woda. To jest bardzo duży problem, dlatego że pod wykładziną podłogową po stronie kierowcy biegnie główna wiązka elektryczna tego samochodu i ta wiązka namaka i właśnie z tego powodu bardzo często bierze się wiele problemów z elektroniką czy elektryką tego samochodu. Jak radzić sobie z problemem? No nie ma innego wyjścia, jak dokładnie zdjąć całą tapicerkę podłogi i ją wysuszyć. To po pierwsze. Po drugie, trzeba rozebrać przód samochodu, a konkretnie zdjąć wycieraczki i podszybie i wyczyścić odpływy z podszybia, które ulegają bardzo często zatkaniu. I jeszcze jedno, trzeba znaleźć odpływ skroplin z klimatyzacji i również ten odpływ udrożnić, bo bardzo często właśnie to jest jeszcze dodatkowym problemem, który powoduje namakanie wnętrza. Jeżeli macie jakieś problemy z uruchamianiem samochodu, z centralnym zamkiem, z odblokowaniem kierownicy, to tutaj winowajcą może być moduł komfortu. Można próbować ratować stary moduł komfortu. W internecie dostępne są do niego różne wtyczki i złącza, które trzeba przelutować. Ewentualnie można kontaktować się ze specjalistami i zamawiać nowe takie moduły i przekładać je. Z eksploatacyjnego punktu widzenia olbrzymią zaletą Scenika dwa jest jego zawieszenie. Chodzi konkretnie o prostotę konstrukcji i niskie koszty serwisowania. Z przodu mamy zwyczajny układ MacPherson, a z tyłu zwykłą belkę. I tutaj nie ma już takiej belki jak w poprzedniej generacji Scenika z drążkami skrętnymi. Jest po prostu zwykła belka podatna na skręcanie. Taka dokładnie taka jak na przykład w Golfie cztery. Jeżeli chodzi o zawieszenie przednie, najsłabszym punktem są górne łożyska kolumn MacPhersona, ale uwaga, ich zużycie objawia się znacznie później i znacznie rzadziej niż na przykład w bliźniaczym konstrukcyjnie Megane dwa. Jeżeli chodzi o wahacze dolne, można wymieniać same sworznie i silentbloki, natomiast kompletne wahacze również nie są zbyt drogie, a więc warto po prostu wymieniać sobie całość. Jeżeli chodzi o tylną belkę, serwisowanie ogranicza się do okresowej wymiany tulejek belki, ale to również nie jest sprawa, którą trzeba wykonywać przesadnie często. Niektórzy przez cały okres eksploatacji Scenika w ogóle nie dotykali tej tylnej belki.
Benzynowa gama silnikowa tego modelu obejmuje cztery propozycje. Najsłabszą, która nadaje się w zasadzie tylko do miasta, jest silnik jeden cztery szesnaście V. Kolejny silnik to jeden sześć szesnaście V, który jest już w jakiś sposób optymalny i co więcej, jest to bardzo popularna jednostka w ogłoszeniach. Kolejna jednostka to silnik dwulitrowy, zużywa nieco więcej paliwa, ale jeżeli ktoś jeździ w trasy, naprawdę warto, bo to jest silnik bardzo dobrze dopasowany do tego samochodu. Ostatni w gamie silników benzynowych to silnik dwa zero turbo i to jest silnik rewelacyjny. Po pierwsze jest bardzo trwały, po drugie doskonale spisuje się z instalacjami gazowymi, a po trzecie zapewnia bardzo fajne osiągi. Tak naprawdę tych silników jest niewiele na rynku, natomiast takie sceniki właśnie z tymi silnikami cieszą się sporym zainteresowaniem i jeżeli pojawią się w ogłoszeniach, to jeżeli są zadbane, sprzedają się bardzo szybko. Wszystkie jednostki te benzynowe są naprawdę bezproblemowe, tylko jest jedna ważna rzecz. Jeżeli macie taki silnik, to przestrzegajcie terminów wymiany rozrządu. Nie później niż sto dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów i nie rzadziej niż co pięć lat. Ja znam osobiście przypadki, w których zerwał się rozrząd, który nie dojechał jeszcze dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów, ale miał na przykład sześć albo siedem lat. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli w rozrządzie występuje koło zmiennych faz rozrządu, to nie czekajcie na to, nie słuchajcie tych opowiadań, że ono wytrzymuje dwie wymiany rozrządu, tylko wymieniajcie to koło przy każdej wymianie rozrządu. Można przeczytać jeszcze w internecie, że w tych silnikach problematyczne są cewki zapłonowe. Otóż już nie do końca. Cewki zapłonowe były problematyczne w pierwszej generacji tego modelu, w Sceniku jeden. Natomiast tutaj psują się tak samo jak we wszystkich innych samochodach. Oczywiście możesz sobie wozić w bagażniku zapasową cewkę, nie zaszkodzi, ale to nie jest już jakiś wielki problem w tych jednostkach. A teraz, <clears throat> a teraz przejdźmy do diesli. Podstawowa jednostka wysokoprężna w tym samochodzie to silnik jeden pięć D C I. Mamy kilka wersji tego silnika: osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt sześć, sto jeden, sto trzy i sto pięć koni. Te trzy najsłabsze nie mają koła dwumasowego. W wersjach osiemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt sześć koni nie ma turbosprężarki ze zmienną geometrią. Pojawia się ona w odmianach powyżej stu koni. Najwięcej problemów sprawiała pierwsza generacja tych silników. Chodziło oczywiście o wadliwy wtrysk Delphi. Te silniki w tych konfiguracjach z tym wadliwym wtryskiem Delphi'a były produkowane mniej więcej do dwa tysiące piątego roku. Po tej dacie silniki zostały udoskonalone. Wtedy pojawił się wtrysk Siemens. Co ciekawe, występowały też jakieś pojedyncze wersje z wtryskiem Boscha. Można powiedzieć, że ten silnik został przez Renault skazany na sukces. Firma uparła się wręcz, że będzie go sukcesywnie udoskonalać i robi to aż do tej pory. W internecie spotkacie się z wypowiedziami, że w tych silnikach bardzo często obracają się panewki. Ale uwaga, nie brakuje też wypowiedzi zupełnie innych. Wypowiedzi kierowców, którzy mówią, że przejechali tą jednostką ponad trzysta tysięcy kilometrów i wciąż silnik nadaje się do użytku. Ja sam oglądałem kilka jednostek, w których korby wyszły bokiem, ale także widziałem silniki, które miały spore przebiegi i jeszcze trzymały się całkiem nieźle. Tyle tylko, że było już widać w nich sporo wycieków oleju.
Myślę, że to nie jest taki strasznie zły silnik, jak mówią. Ja osobiście, gdybym musiał kupić tę jednostkę, wybrałbym wersję po dwa tysiące piątym roku i wymieniałbym w niej olej co osiem tysięcy kilometrów. Na pocieszenie, oferta używanych silników jeden pięć D C I jest w internecie dosyć spora. Takie jednostki możecie kupić bez problemu i one kosztują od tysiąca do około czterech tysięcy złotych. Sporo kontrowersji budzi kolejna wysokoprężna wersja silnikowa Scenica, czyli jeden dziewięć D C I. Bez wątpienia na samym początku było z nim sporo problemów, a to wynikało głównie z wydłużonych interwałów między wymianami oleju. Wtedy, z tego co pamiętam, olej wymieniało się według producenta co trzydzieści tysięcy kilometrów i wtedy właśnie nagminnie psuły się turbosprężarki. Problem był taki, że kiedy zacierała się turbosprężarka, silnik zaciągał olej, rozkręcał się i bardzo często korby wychodziły mu bokiem. Na samym początku były także problemy z regeneracją tych turbosprężarek. Po liftingu producent wprowadził tam pewne zmiany i ten silnik stał się znacznie lepszy. Z tego co pamiętam, jedną ze zmian było między innymi wprowadzenie wodnego chłodzenia do turbosprę-, do turbosprężarki. A jak je rozróżnić? Najstarsza wersja, produkowana do dwa tysiące piątego roku, miała sto dwadzieścia koni i to był ten silnik najbardziej awaryjny. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego oferowano wersję studziesięciokonną i to był silnik przejściowy i nie do końca wiem, jaką opinię ma wśród kierowców. Natomiast w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziewiątego produkowano już bezsprzecznie najlepszą wersję tego silnika, czyli model stutrzydziestokonny i właśnie ten silnik cieszy się bardzo dobrą opinią użytkowników. Użytkownicy chwalą nie tylko, e, niezawodność tej jednostki, ale także niskie koszty eksploatacji, niskie koszty części i bardzo dobre osiągi i wysoką kulturę pracy. W dwa tysiące siódmym roku producent, e, wprowadził do gamy Scenica silnik dwa zero D C I. To jest jedyny silnik w gamie Scenica, który jest wyposażony w łańcuch rozrządu. Silnik został opracowany wspólnie z Nissanem i uchodzi za bardzo dobrą jednostkę. On ma sto pięćdziesiąt koni, ma bardzo dobre osiągi, bardzo niskie zużycie paliwa, bardzo wysoką kulturę pracy. Tak naprawdę jest to jednostka naprawdę bardzo wysokiej klasy, natomiast jeżeli już coś się w niej zepsuje, to koszty naprawy tej jednostki czy serwisowania będą nieco wyższe niż silnika jeden dziewięć D C I. I tyle, moi drodzy, na temat dwóch pierwszych generacji modelu Renault Scenic. Na opis kolejnych dwóch zapraszam w następnym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.